Witajcie na kanale Boskiego Hobbysty, ja jestem Jakub, a dziś przygotowałem dla Was filmik o moim długopisie. Jest to kubotan, jak pewnie część z Was zauważyła, firmy Puma Soligen. Oczywiście to nie jest ta Puma z ciuchami sportowymi. Tutaj możecie zobaczyć ich logo, jest to Puma w takim kwadracie, właściwie rąbie. No i napis Puma Tech. Co dalej? Długopis zrobiony z aluminium lotniczego, czyli dosyć wytrzymałego stopu. Kolor grafitowy, tutaj muszę uwierzyć firmie na słowo, ponieważ jestem facetem i nie rozróżniam tak dobrze kolorów jak kobiety. Czyli mamy kolor grafitowy. Dalej, wymiary. Po złożeniu razem ze skuwką to jest 15 cm, a średnica w najgrubszym miejscu, czyli to jest końcówka skuwki plus ten klips, który tutaj widzicie, to jest niecałe 1,5 cm, czyli 14 mm. Klips wytrzymały, bardzo twardy klips, czyli się można bezpiecznie przytwierdzić go w kieszeni czy gdziekolwiek. Waga 50 gramów, o tym jeszcze powiem, o wadze trochę. No i co, mamy skuwkę. Ogólnie długopis składa się z 6 części oprócz wkładu, którego nie liczymy jako komplet długopisu, chociaż dostaniemy jeden czarny wkład. Pasuje wiele wkładów do tego długopisu. Nie powiem, jakiej firmy mam wkład, bo to już będzie reklama. Mamy tutaj 4 części, skuwkę, no, sprężynkę i dwa elementy długopisu główne. I są jeszcze dwa o-ringi, jeden jest tutaj, drugi jest tu w środku. Zabezpiecza nam, żeby nie wyleciała skuwka. No i co, to tyle, już nie będę dalej rozkładał, bo już nie ma czego rozkładać. Dla kogo polecam ten długopis? Ten długopis polecam dla osób, którzy lubią gadżety, lubią też mieć coś do obrony przy sobie, bo to jest kubotan w końcu. No i co, dla osób też, które lubią, znaczy nie umieją docisnąć do końca długopisu, ponieważ waga 50 gram to jednak jest jakaś tam waga, jest to 1/20 kilograma, jeżeli dobrze policzyłem. No i co, piszę dobrze, nieprzerwanie. Czasami ten wkład, który mam teraz, przerywa, ale ładnie można pisać. No i co, skąd się wywodzą kubotany? Może Wesprę się jedną ze stron, na której kupiłem ten długopis, czyli jest to sklep na ostrzu.pl. No i oni tutaj mają opis, że <clears throat> firma, która produkuje, powstała aż już w 1769 roku, czyli no niecałe 300 lat temu. To jest bardzo długi czas, na pewno osiągnęli mistrzostwo w tym, co robią. Głównie produkują noże, zapewne znacie firmę Solingen. No i co, kubotan to wywodzący się z Japonii rodzaj broni stosowanej do samoobrony. Zadawane kubotanem ciosy wywołują wyjątkowo ostry ból, uderzenia twardym przedmiotem o niewielkim punkcie przyłożenia, czyli strona przeciwna do tej, którą piszemy. Są nieporównywalnie bardziej destruktywne niż gołą pięścią. I co? Tutaj, żeby nauczyć się dokładnie obsługiwać kubotanem, nie chodzi mi o długopis, tylko o kubotan, no to powinniśmy sobie zajrzeć na strony z technikami Jawary. Tutaj Wam napiszę wyraźnie, jak to się pisze. Jawa Ara. No, to jest jakaś tam technika walki. No i ona tam się składa z uderzeń, uścisków, duszenia oraz chwytów i dźwigni. To już obczajcie sobie sami. Długopis ten na tej stronie kosztuje 70 zł, bo skoro już podałem stronę, to mogę podać cenę. I co? Mamy na to rok gwarancji, czyli przepraszam, 24 miesiące, czyli aż 2 lata gwarancji. No i co? Jak dla mnie ten długopis robi robotę. Naprawdę wytrzymał ze mną 3 lata ciężkiego pisania. Był ze mną na maturce. Zostałem z nim wpuszczony. Tutaj jeszcze firma na ostrzu pisze nam, że jest to jedyne narzędzie, jakie nie podlega ograniczeniom wnoszenia niebezpiecznych przedmiotów na pokład samolotu. Dlatego też możemy to zabrać wszędzie. Nigdzie nie będą nam kazali tego zostawić. Ja Wam bardzo polecam gorąco ten długopis Kubotan. No i co? Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie ten kanał po więcej filmików. Do zobaczenia, cześć!